Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam moje dekoracje. Troszeczkę zmienię tutaj dekoracje w kuchni, no i oczywiście pokażę Wam, jak nakrywam do stołu, żeby ten stół był troszeczkę taki bardziej świąteczny. Jeżeli lubicie tego typu filmy, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zaczynam robić dekoracje. Tutaj na tym skosie, jak wiecie, bardzo lubię zmieniać dekoracje. No i teraz, ponieważ będę chciała wykorzystać stroik taki, który robiłam, okrągły, który robiłam na transmisję na żywo, jak przeprowadzałam, tam zrobiłam dwa stroiki. I mówiłam Wam, że wtedy postaram się również Wam pokazać, jak pięknie mogą takie stroiki ozdobić stół. Ponieważ jeden będzie w takim kolorze, stroik jeden, bo zamotałam się, ale jeden stroik jest bardziej w kolorze czerwonym, to postanowiłam, że również tutaj ten skos też zrobię taki czerwony, tak żeby to ten stół współgrał z tym skosem. Myślę, że będzie dosyć ciekawie, a, a dosyć prosto. Także zaczynam to robić. Tutaj postawiłam sobie trzy moje brzozy. Uwielbiam ten świecznik. Te świeczniki, bo to są bardzo proste. Tak samo mówiłam Wam i powiem Wam to jeszcze raz, bo być może są nowi widzowie. Zobaczcie, jeżeli nie macie takiego wykrojnika, który jest do tea lightów, to można tak samo, zobaczcie, jak tu nie jest wykrojone, tak samo można postawić tutaj tego tea lighta i wcale nie musi być z tym wykrojnikiem. Jeżeli macie możliwość, to fajnie wygląda, jak jest taki, może zapalę od razu, będzie ładnie, będzie ładna dekoracja. O, tutaj zawsze trzeba uważać, to co Wam mówiłam, żeby jak cokolwiek z ogniem, jak pracujecie żywym, no to zawsze trzeba pamiętać, żeby uważać, żeby się jakaś powierzchnia nie nagrzała, żeby nie doszło do samozapłonu. Jeżeli macie zwierzęta, koty, a wiem co mówię, bo miałam koty, więc też naprawdę trzeba uważać, jeżeli palicie świece, jeżeli są dzieci, jakiekolwiek zwierzęta, takie świece nigdy nie powinny być zostawiane bez opieki. To taka mała dygresja, ale naprawdę y, trzeba uważać. Ja pamiętam jeszcze, jak y, były choinki i z dzieciństwa pamiętam, jak były właśnie nie światełka na choinkach, a były świeczki. To pamiętam, że to się czekało i jak mama pozwalała z tatą zapalić te świeczki. Wyglądało to przepięknie, ale rzeczywiście było bardzo niebezpieczne, więc wtedy dwoje rodziców było ze mną w pokoju i bardzo pilnowali, żeby się nic nie stało. Bo nie dość, że choinka, wiecie jak to choinka, to by poszło <laughs> z dymem. Ja myślę, że wiele osób jeszcze, jeszcze pamięta tego typu choinki właśnie z tymi prawdziwymi świecami. A jak mowa o prawdziwych świecach, to zobaczcie, jaką mam tu piękną roślinę. Oczywiście też tak popatrzę, może dam z tej strony bardziej te świece już jak zapaliłam sobie, to tak, żeby uważać. I tutaj dam gwiazdę betlejemską. Gwiazda betlejemska, no zawsze jest piękna. Ja w tej chwili kupiłam te w Dino i powiem Wam, wcale nie były drogie. Myślałam, że będą droższe, ale nie były. Chyba dwanaście czy trzynaście złotych zapłaciłam, także nie aż tak dużo. O tak może położymy. Tutaj na tej półce, tak jak Wam pokazywałam, jak robiłam te srebrne dekoracje tutaj, no to zostały jeszcze haczyki. Zachęcam Was do tego, żebyście oglądali te srebrne dekoracje. Ja Wam gdzieś tutaj podlinkuję właśnie ten film, bo może ktoś z Was jeszcze nie widział. I na tych haczykach dam teraz taką złotą bombeczkę. Powiesiła się, powiesiła się. No i tutaj damy, dam, tak, dam tutaj długiego tego sopla. Te sople są bardzo ładne. Muszę Wam powiedzieć, że one świetnie wyglądają. Ja je mam bardzo długo. Ja kiedyś, kiedyś kupiłam je w sklepie też Family and Home. To są szklane, więc bardzo uważam, bo to jest prawdziwe szkło, to nie jest plastik, żadne, żadne tworzywo sztuczne. I wtedy, słuchajcie, trzeba uważać, żeby mi się nie stłukły, ale są rzeczywiście wyjątkowo piękne. No i zobaczcie, teraz będę chciała podkreślić czerwień tej gwiazdy betlejemskiej i postawię mojego ulubionego renifera z pięknym złotym porożem. Przepięknie to wygląda. Lolunia moja, jest z nami Lolunia. Lolunia jest cała. Ojej, hej, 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 pańcia wzięła, źle, źle wzięłam. Tak, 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 tak. Źle wzięłam, moja droga. E, posłuchajcie, bardzo fajnie wygląda, jak już macie jakąś dekorację w kuchni, to fajnie jest też wprowadzić właśnie jakieś ściereczki czerwone, czy nawiązujące świąteczne, takie, które nawiązują do, do tego wystroju, który tutaj macie. O, fajnie operator jeszcze nam zapalił to światło, bo już się zaczyna robić ciemnawo. Ja może tutaj też zapalę jeszcze światło nad tym, dlatego że rzeczywiście tu się robi momentami po prostu ciemno. Taką mamy porą, porę roku, że rzeczywiście jest, jest ciemnawo. Tutaj ten domek też oczywiście można zapalić sobie tea lighta i to są kupione w Pepco, też tak, tamten czerwony też chyba w Pepco. No i teraz powieszę tutaj, powiesimy czerwoną ściereczkę, która moim zdaniem będzie naprawdę fajnie nawiązywać do tej czerwonej dekoracji. Słuchajcie, mamy dekorację. Ja jeszcze tylko z bo-, z boku chcę zerknąć, czy na pewno, na co zerkam, słuchajcie, czy na pewno świece nie uszkodzą mojej rośliny. O, teraz na pewno nic się nie stanie, więc jest super. No i chciałabym teraz nakryć do stołu. Też chyba zapalę światło, zaraz zobaczymy. Jak myślisz, powiedz mi, czy miga coś, czy nie? Nie? Czyli zostawić, tak? Dobra, zostawię, zostawię tutaj światło, bo widzicie, było fajnie, było słońce. No ale było i się zmyło. <laughs> Już, już nie mamy, nie mamy słońca. E, słuchajcie, drugą taką e, właśnie, no może nie dekoracją, ale raczej takim nakryciem stołu chcę zrobić tutaj na takim obrusie, który był, jest zrobiony z zasłon. Ja kiedyś Wam pokazywałam, że kupiłam te zasłony u Szukaniego, no i, i przerobiłam na obrus. I zobaczcie, jak fajnie w okresie świątecznym tego typu tkanina wygląda na stole. Od razu jest jakoś tak, wiecie, czerwony kolor tak fajnie ociepla, od razu się robi tak, wiecie, cieplej w domu. Cieplej. Już Wam pokazuję. Pamiętacie, robiłam, tak samo jeżeli nie oglądaliście, to zachęcam Was do tego, żebyście sobie oglądnęli moją transmisję na żywo i ja robiłam tam dwa stroiki i już Wam pokazuję, bo tu jest w środku tak dosyć pusto, ale chcę Wam pokazać, że tu w środku możecie na przykład, proszę bardzo, postawić sobie świeczkę, która jest też w kolorze takim bordowym i wtedy to naprawdę bardzo ciekawie wygląda.
Pamiętacie, pokazywałam Wam też takie małe za sześć złotych w Isku były doniczki. One w cenie regularnej mają wyższą cenę, ale jak był ten Black Friday, to właśnie wtedy one kosztowały sześć złotych. Ponieważ jak ja włożyłam tutaj z doniczką, to to wystawało, to wzięłam na krótki moment, wyjęłam z doniczki i wtedy zobaczcie, jak fajnie, jak fajnie to wygląda. Tu listek upadł, muszę sobie tu... O, no i zobaczcie, jaka bardzo ładna, taka fajna roślinka. Na razie tu ją postawię, bo zaraz zobaczę, co będę, co będę robiła. W tej chwili sobie przygotuję, ja tu już oczywiście sobie przygotowałam parę rzeczy. Jeżeli chodzi o nakrycie stołu, no to to nie jest stół taki wigilijny, to jest taki stół odświętny, że on jest troszeczkę inaczej nakryty. Tak jak na przykład możecie zrobić na drugi czy na pierwszy dzień świąt, czy nawet właśnie w okresie oczekiwania na święta. Też pamiętajcie o tych niedzielach adwentowych, kiedy jemy obiady i też, i też fajnie jest, jak jest pięknie nakryty stół. Co prawda wtedy wianek powinien być z czterema świecami, no ale my mamy dzisiaj takie bardzo, to nie jest wianek adwentowy, tylko taki stroik bożonarodzeniowy, świąteczny. Ten stół będzie nakryty bardziej taki w stylu country, tak bym powiedziała, odświętnie, ale jednak tak bardziej w stylu country, takie wiecie, bardziej na luzie, taka, że, że, że można czuć się odświętnie, ale jednocześnie, słuchajcie, tak na luzie. E, wydaje mi się, że będzie ładnie. Ja już sobie tu w międzyczasie będę nakrywała talerze. Białe, zwykłe to jest moja porcelana, którą używam na co dzień, to jest Ćmielów. Bardzo lubię, dlatego że biała, piękna porcelana jest naprawdę ponadczasowa. Chcę Wam pokazać też talerzyki, które kupiłam w Stokrotce. I ten sztuka, taki talerzyk, jedna sztuka kosztuje pięć złotych. I też mi się bardzo spodobały. To jest kamionka, to nie jest porcelana, to jest kamionka. Taki talerzyk pięć złotych i wydaje mi się, że będzie bardzo ładnie wyglądał, zwłaszcza do tych podkładek, do tego obrusu, kiedy tak jak wspominałam, to wszystko dzieje się tak, no, tak na luzie.
Zobaczcie, mam, kupiłam specjalnie, bo można było kupić sobie na sztuki, więc można było kupować te czerwone albo takie. Ja kupiłam specjalnie dwa różne, dlatego że moim zdaniem to bardzo ciekawie wygląda, tak jak mamy ten sam wzór, ale jednak tak na przemian tutaj położone. No i oczywiście szybciutko tutaj postawię jeszcze, postawię kieliszki na wodę, czy na wino, no to już kto, kto tam, przepraszam, kto tam jak lubi. I weźmiemy jeszcze do tego sztućce. Bardzo lubię te złote sztućce. Bardzo często mnie pytacie, gdzie, gdzie ja te sztućce kupiłam. Więc to są sztućce, które są kupione akurat w Wisku, ale w tej chwili naprawdę te złote sztućce są praktycznie wszędzie. A powiem Wam, że bardzo lubię, bardzo lubię te złote sztućce, bo rzeczywiście one no, wyglądają w którymś momencie tak odświętnie, tak ten stół wygląda trochę inaczej. Dzisiaj będzie bez łyżki, bo nie będzie, nie będzie tutaj zupki, będzie tylko, no może damy łyżeczkę, bo może coś będzie, jakiś czy deserek, czy coś, kawa, zobaczymy, ale damy tutaj jakąś łyżeczkę. O, powiem Wam, że tak się zastanawiam, ale chyba to dam jeszcze. Zobaczcie, bo też mam takie piękne świeczniki, które też moim zdaniem będą pięknie wyglądały. Tu one są piękne, kryształowe, cudnie, te, te bardzo lubię, te mm, świeczniki. Już ja postaram się też świecę zapalić, żeby było po prostu przepięknie. O, oczywiście świecę świecami, ale nie wyobrażam sobie stołu świątecznego bez serwetek. Też tutaj mam te serwetki, chciałabym użyć zielone, żeby to nie było takie tylko, tylko wiecie, ten bordowy kolor, więc postaram się użyć zielone. Te zielone, tak jak Wam kiedyś, kiedyś w filmie wspominałam, kupiłam oszukaniego. Dostałam tylko e, trzy takie serwetki. No a jak mam cztery talerze, to teraz wezmę, tak zrobię, że po prostu też na przemian dam serwetkę e, taką lnianą.
I taką, i taką wezmę, o, położymy. I też tak na przemian. Oczywiście, słuchajcie, takie, takie, zawsze, nie wiem dlaczego, ale bardzo dużo osób mówi, że a gdzie jedzenie? Słuchajcie, zawsze można również na takim stole jedzenie postawić i ono się zawsze zmieści. Jest też taki moment, który dla mnie jest zawsze bardzo przyjemny, kiedy ja przychodzę do kogoś, no i widzę pięknie nakryty stół. I nie zawsze musi być od razu jedzenie wystawione. Oczywiście może być, bo, bo też to jest bardzo miłe dla oka. Ale też często jest tak, że ktoś, kogoś zapraszamy wcześniej, pół godziny wcześniej, bo różne osoby na przykład z różnych miejsc dojeżdżają i żeby się, załóżmy, wszyscy o tej jednej godzinie do posiłku mogli spokojnie zasiąść, to dobrze jest też tak czasami pół godziny wcześniej kogoś zaprosić. I wtedy bardzo miło jest dla oka, jeżeli stół jest tak zakryty. Zawsze, jeżeli macie taki stroik, tak jak ja, a jak on jest zrobiony, to jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyście zobaczyli sobie transmisję na żywo, bo zawsze taki stroik po prostu możecie sobie zdjąć i w miejsce tego położyć na przykład pół miski. Ja bardzo lubię tak nakryte stoły. Poza tym pamiętajcie, że to może być tylko świąteczny obiad, albo śniadanie, czy kolacja. To po prostu wszystko zależy od Was. Zachęcam Was do tego, żebyście również w oczekiwaniu na święta również celebrowali i pięknie nakrywali stół. Mam nadzieję, że ten kolor bordowy, taki bordowy, czerwony, no, nadał już trochę charakteru świątecznego mojej kuchni i mam nadzieję, że Wam się podoba. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście mi pisali w komentarzach, czy Wy również właśnie w oczekiwaniu na święta, w niedzielę adwentowe, właśnie czy w okresie tych pierwszy, drugi dzień świąt, czy również staracie się właśnie celebrować i pięknie nakrywać stół. Dzisiaj będziemy kończyć. Ja oczywiście zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału. No i jeżeli Wam się podobało, to zachęcam również do tego, żebyście zostawili łapkę w górę. Jest nam zawsze bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się ciepło i niech dzieje się magia. Magia świąt, świąt Bożego Narodzenia.